Siedzimy w hotelu, który kosztuje sto czterdzieści tysięcy za nocleg. Dla porównania najtaniej płaciliśmy pięć tysięcy, średnio płacimy dziesięć tysięcy za pokój. No cóż, czternaście razy droższy niż średnia nasza wysokość przelotowa. Życie nocne kwitnie. Tutaj właśnie w Afryce w nocy się robi ruch w miastach. Cały czas jesteśmy na takiej krawędzi po prostu funkcjonowania. Ten hałas, zgiełk, to zamieszanie, te upały, totalny brak higieny, to jedzenie jest paskudne, woda jest paskudna, kible, po prostu łazienki, to, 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 tego się nie da opisać, to trzeba zobaczyć. To jest nasza fura, którą jedziemy. To jest w sumie najwygodniejsza podróż, jaka była, bo ja mam kanapę leżącą, świetnie się tym podróżuje. Przyszliśmy tutaj po to, żeby właśnie internet mieć, bo Maciek musiał wysłać, zarchiwizować kupę zdjęć i filmów, a tutaj się płaci za transfer generalnie. Nie ma tak, że kupujesz internet i masz go w cenie później za darmo czy coś. No wyjeżdżamy ten internet bardzo szybko, więc takie miejsce, gdzie jest szybkie Wi-Fi, no to się po prostu dossamy do tego internetu i wypijemy kawkę z mlekiem, posiedzimy, pogadamy, odpoczniemy przede wszystkim, idziemy dalej. Jesteśmy tak zmęczeni. Jak jesteś w Morogoro, czy jak to miasto się nazywa, bo nie mogę nauczyć się tej nazwy, to obowiązkowo trzeba przyjść w te... Morogoro. Obowiązkowo trzeba przyjść w te góry, obczaić te góry. Można pójść na wodospady, jak ci nie żal piętnastu złotych, a mówią, że warto, nam żal, więc nie poszliśmy. Zrobić świetny trekking, to w ogóle można spędzić parę dni w tych górach. Pochodzić po tych wioskach, to naprawdę fantastyczne miejsce. No i wracając, schodzisz do tego hoteliku właśnie. Forest Sunset Hotel. Bardzo fajny hotelik. Europejski kibel, gdzie możesz sobie usiąść i posiedzieć. Od ponad dwóch tygodni. Tak, ponad dwóch tygodni tego nie mamy. Czyściuteńko, łazienka, lustro. Można sobie umyć ręce, no szok. No i tutaj sobie później posiedzieć właśnie pod tym tarasem. My tutaj siedzimy, planujemy dalszą przygodę, bo uwaga, przyszła obsługa i powiedzieli, słuchajcie, jest jedno piękne, fantastyczne miejsce. Sześć godzin stąd jazdy samochodem, jedźcie. No i my stwierdziliśmy, why not, jedziemy. Zobaczymy, jak będzie. A teraz w ogóle chłopaki chcą przyjść pokazać nam pokoje. Cena oczywiście poza naszym budżetem w ogóle, z dupy wyjęta jak dla nas, ale Pójdziemy pokoje zobaczyć, bo może pokażemy, może ktoś skorzysta. Szef, Ditson ma na imię. Idziemy zobaczyć pokoje. Za sto czterdzieści tysięcy, czyli jakieś, kurde, dwieście złotych? No piękne meble, zobacz, patrz na ten wystrój.
Nice, nice.
Szafa, łóżko z piękną moskitierą, telefonik w pokoju, biureczko, no wszystko tak jak trzeba. Nawet klapki przygotowali, no wszystkie szczegóły. Europejski kibelek, piękny prysznic, łazienka, szczotki do zębów, wszystko przygotowane, kosmetyki, ręcznik. I tu jeszcze jest klimatyzacja. No i taki właśnie minibarek zasłony, pewnie z widokiem na, no, na piękny ogród. Z jednej, z drugiej strony. Dla nas, e, ludzi z Europy, to, to nie są jakieś szalone ceny. I tak, też właśnie tutaj w Tanzanii jest tak, że można się targować na każdym kroku.
Pewnie się można potargować.
I to jest fajne miejsce.
To, jak jest zrobione, ten, ten budyneczek naprawdę robi wrażenie, bo wszystko z drzewa pięknie.
No. Wszystko właśnie z drzewa, ręczna robota, sam ogród, jak on jest wypacykowany, przygotowany, to już jest coś. A teraz idzie nam pokazać drugi pokój.
And there are monkeys playing all over.
Rezerwat, no i w ogóle piękny widok z tarasu.
Hotel jest basenem.
And this is Tembo, you know, the the big, the big,
A, Tembo. A, jest,
A, ten.
the big man,
Gorilla, gorilla,
jest.
the big man of the,
Gorilla.
gorilla, gorilla.
yeah, yes.
Monkey, yes. Tigo, czyli goryl.
Thank you so much, and you're really, really welcome.
Wow,
Thank you very much.
This is Forest Sunset Hotel.
thank you very much.
Yeah.
I żeby było śmieszniej, to nie jest płatna reklama, bo nas nie stać, żeby tu nocować, więc nie będziemy tu spać oczywiście.
So, yeah, almost the same.
Bezinteresownie rekomendujemy. Nic z tego nie mamy, ale warto promować fajne miejsca, fajnych ludzi, gdzie jest fajna atmosfera i fajna energia. A warto nie rekomendować miejsca, gdzie szkoda się naciąć. Tak się z chłopakami tutaj zakolegowaliśmy, obgadaliśmy, no tacy fajni, pozytywni, że stwierdziliśmy, że zjemy obiad. I to jest definitywnie najlepszy, chyba naj, najtłustszy obiad, jaki tu jemy. dwanaście tysięcy, czyli jakieś niecałe dwadzieścia złotych, ale kurde, zaszalejemy. To jest gulasz wołowy z sosem kokosowym i jakimiś tam jeszcze innymi rzeczami fajnymi. Jutro wyjeżdżamy, wracamy właśnie z gór. Życie nocne kwitnie. Tutaj właśnie w Afryce w nocy się robi ruch w miastach, bo w dzień jest za gorąco. No idziemy. Wracamy już do hotelu. Heh, hotelu, szumnie nazwane. No i jutro zawijamy autostopem jakieś trzysta kilometrów. Nawigacja pokazuje pięć i pół godziny. I ruszamy do miasta, które nam polecili dosłownie parę godzin temu w tym hotelu. W ogóle ta wizyta w tym hotelu to była fajna. Świetne żarcie, fantastyczni ludzie, cudowna atmosfera, fajna energia. Wypoczęliśmy, bo tutaj jak widzisz w miastach jest mega turbo szum, hałas i zamieszanie. A tam był taki totalny chill out. I to było zarąbiste. Dlatego spędziliśmy tam parę godzin, pogadaliśmy sobie z fajnymi ludźmi. No i teraz wracamy. Jak będziesz się kręcić po afrykańskich miastach, pamiętaj, Oczy dookoła głowy, bo pojazdy nadjeżdżają z każdej strony, plus patrz na te, na tą drogę, na, te, na tą ziemię. To są dziury, można wpaść, więc trzeba uważać, trzeba uważać, żeby nie zostać rozjechanym, bo oni mogą jechać z każdej strony, też pod prąd, po chodniku. No i oczywiście te rynsztoki, gdzie idziesz i nagle dziura, wpadasz dwa metry, łamiesz nogę. O, tak jak tutaj, zobacz, no to nie dwa metry, to tam metr, może pół, ale tak czy inaczej nieprzyjemnie. O, i goście, którzy jeżdżą motorami po chodnikach, w każdym kierunku, różne niespodzianki. Ale taki urok, to co na początku szokuje człowieka, który przyjedzie do Afryki i błąka się po tych afrykańskich miastach, ten zgiełk, pośpiech, to po jakimś czasie już nie robi wrażenia. O właśnie, o tym mówię, nie? O, albo tu. Wsadzasz stopę, kostka skręcona. A my idziemy do hotelu spać i rano pobudka i ruszamy długą, długą trasę autostopem. Ja mam dzisiaj jakieś totalne rozwolnienie, rozstrój żołądka, masakra. Tak jeszcze nie miałem na tym wyjeździe. Dzisiaj też cały dzień chodziliśmy, więc dużo piłem, ale ten upał był niemiłosierny, więc jestem totalnie odwodniony. No i będziemy, będę się starał regenerować, zaraz zjem jakiś węgiel na zapas w ogromnej ilości, żeby wytłuc to coś, co we mnie się zalęgło. No i mam nadzieję, że będzie dobrze. Będzie dobrze. Morogoro, Morogoro nocą. Tutaj jest jakiś główny bazar, rynek. Patrz ile butów. Nic pewnie nie widać, bo jest ciemno, ale tu właśnie kwitnie handel. Klapkami handlują, chińszczyzna, wszystko tu kupisz. Jak będziesz w Tanzanii, to informuję, jakie są ceny. Banan kosztuje sto szylingów, czyli jakieś szesnaście groszy. To jest jeden banan, sto szylingów. Potężne, duże awokado, takie, które ledwo się mieści w dłoni, właściwie to się nie mieści w mojej, kosztuje pięćset szylingów, czyli siedemdziesiąt pięć groszy, osiemdziesiąt niech będzie.
Jajko jest po pięćset.
Tak, jajko gotowane, gotowe jest po pięćset.
Placek jest po pięćset.
Placek jest po pięćset. Woda mineralna duża, półtora litra kosztuje tysiąc. I to jest ważne.
I tyle kosztuje też kola zazwyczaj.
Tak, i tyle kosztuje kola, która jest no, dużo mniejsza. Ważne jest to, że dzisiaj znowu była ta sama akcja, że dla turystów z lodówki woda podrabiana, a dla miejscowych w drzewkach zapakowanych woda oryginalna. I to często widać. Po pierwsze, woda podrabiana jest nalewana pod korek zawsze. Jak debile, nie wiedzą, że po prostu to jest sygnał rozpoznawczy. Więc nie bierz wody, która jest nalana pod korek, bo producent nigdy nie podlewa pod korek. Druga rzecz, butelka jest powyginana, jest miękka, jak ją chwytasz. Widać, że była używana. Często ta plomba jest zerwana, ale oni też podrabiają czasem te plomby. Więc trzeba zrobić tak, że patrzysz na całą zgrzewkę, która jest zafoliowana i tak jak ja dzisiaj powiedziałem, nie, nie, nie z lodówki zimną, daj mi ciepłą z półki z tej grzewki. I on dał. No i mieliśmy oryginała dzięki temu, bo tak to byśmy mieli wodę z rzeki czy coś. Dlatego na to trzeba zwracać uwagę. W Tanzanii jest to na dużo, dużo mniejszą skalę, głównie w turystycznych miejscach czy tam na jakichś dworcach, a w Kenii to jest norma. Jest tak, że jeżeli masz okazję kupić wodę gazowaną, to kupuj gazowaną, co jest bardzo rzadko spotykane tutaj niestety, bo ona jest dużo droższa, ale gazowanej nie podrobią. Patrząc na moje Problemy żołądkowe dzisiaj to jest katastrofa. Tutaj w Afryce największym problemem jest higiena, jak dla mnie. No i tutaj trzeba zwracać baczną uwagę na to, którą ręką bierzesz jedzenie, dotykasz picia, sztućców, w toalecie, w restauracji, którą ręką dotkniesz krzesła. Generalnie trzeba myć ręce tak często jak się da, używając takich proszków mydeł, no niestety się nie da.
A za często się nie da.
Dużym problemem jest to, że ludzie tutaj chodzą i się witają, przybijają piątki. Idzie obcy człowiek ulicą, widzi mzungu, przybija piątkę. No głupio jest nie przybić.
Lepiej piąstkować.
Jak się da, to lepiej właśnie przybijać żółwika, ale nie każdy chce, oni tu tą piątkę tak przybijają, że ci miętolą całą ręką. No a nie wiesz, gdzie koleś był, w toalecie, kurde, drapał się po jajkach albo robił inne rzeczy, a oni tu z higieną mają katastrofę.
Druga rzecz, że może być tak, że woda, którą nam dają do mycia rąk, niestety, ale jest brudną wodą.
Także no tutaj jest mnóstwo różnych zagrożeń. Trzeba znaleźć oczywiście jakiś kompromis, nie wpadać w paranoję, ale jak widać,
I nie zwracać uwagi na gorsze dni, jak Marcin dzisiaj ma.
no ja starałem się być higieniczny, starałem się pilnować. Nie przykładałem do tego takiej wagi jak Maciek i może to jest teraz rezultat. Od jutra będę starał się mniej przybijać piątek z lokalesami.
Ja jestem, jestem pewien, że ja mniej przybijam piątek niż Marcin.
No tak, tak, bo ja mam taką mentalność, że się witam, macam, przybijam piątki z ludźmi.
Obejmowanie buziaczki i tak dalej.
No, jakieś takie misiaczki. Ja to lubię, bo to jest fajne i ludzie też fajnie reagują. Wtedy się otwierają jakieś drzwi, można pogadać, będzie jakaś rozmowa i coś tam się ciekawego dowiedzieć, ale generalnie lubię być taki do ludzi otwarty i serdeczny, zawsze tak miałem. No ale tutaj niestety priorytetem powinna być higiena. No i muszę tutaj mocno popracować nad tym i pomyśleć, jak, jak tu uważać. Dalej jesteśmy w Morogoro, w tym hoteliku, ale zmienili nam pokoje. <laughs> Przenieśli nasze graty. Ciężki dzień dla mnie, duże wyzwanie, ponieważ od dwóch dni mam totalne rozwolnienie, po prostu śmierć w butach. Jest kompletna masakra, więc dzisiaj postanowiłem w ogóle nic nie jeść. Aha, no i węgiel nie pomaga, nic tutaj nie ogarniam tematu. Więc postanowiłem dzisiaj cały dzień nic nie jeść zupełnie, tylko będę pił się nawadniał, bo jestem odwodniony. No i zobaczymy, jak się będę czuł, jak moja kondycja psychofizyczna. Tutaj Afryka tak wymęcza i wyniszcza, po prostu eksploatuje organizm pod względem zdrowotnym i fizycznym, że no naprawdę cały czas jesteśmy na takiej krawędzi funkcjonowania. Ten hałas, zgiełk, to zamieszanie, te upały, totalny brak higieny, po prostu to jedzenie jest paskudne, woda jest paskudna, kible, te łazienki, to, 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 tego się nie da opisać, to trzeba zobaczyć. O, tak wygląda łazienka. Zlew, który nie działa. Tutaj jest taki zlew przy kiblu, no bo jak się myć, to przecież przy kiblu. Kibel to jest na narciarza, wiadro służy do spuszczania wody. Prysznic, który no ledwo cieknie. I jak się tu wejdzie, to tu wali. W głowie aż się kręci od tego smrodu. No i takie warunki, to i tak są bardzo dobre warunki, jeżeli chodzi o, o łazienkę. Tu w Afryce, bo było dużo, dużo gorzej w wielu miejscach.
Można po jakimś czasie mieć dość. To po prostu wymęcza organizm. Dlatego dzisiaj dam się na Maćka, ja będę, ja będę sobie siedział gdzieś tam, mam nadzieję, w cieniu, on będzie łapał tego stopa. Nie będę nic jadł, jak przegłodnieję całą, całą dobę, to mam nadzieję, że jutro mi się to jakoś tam ureguluje, no bo połykam węgiel w ilościach masowych, przemysłowych, nic nie pomaga. Idziemy na stopa. Musimy się wydostać z Morogoro do miejscowości Iringa. Jakieś trzysta kilometrów niecałe. Fajnie jest, bo jest rano i nie pali słońce. Co przez stację walimy. Musimy tylko wydostać się, powiedzmy, z centrum, no bo tutaj łapanie stopa to do dupy na wylotówkę. No i będziemy teraz już, mamy postanowienie. Tylko tiry, tylko osobówki, żadnych taksiarzy, żadnych busów, żadnych autobusów. Zobaczymy, jak, jak nam pójdzie i na ile będziemy konsekwentni.
Jak nam pójdzie.
Ale taki plan na razie. Już wiemy mniej więcej, kogo unikać, a kogo nie. Najgorsze są te małe busiki. Nie, te wany takie.
Te minibusy, no.
No, o takie jak tam stoi, że ma wejść osiem osób, a wchodzi dziewiętnaście. To jest do dupy. Autobusy też są bez sensu w naszym wypadku, bo nic ciekawego się nie dzieje, no chyba że naprawdę nie ma opcji. No i droga jest, wygląda na mapie bardzo fajnie, bo przez góry, więc mogą być fajne krajobrazy po drodze. Iringa, trzysta pięć kilometrów to jest pomysł na dzisiaj. No może być fajnie. Coś tam z kierowcą zaczęliśmy przy pomocy translatora gadać, no bo po angielsku nikt nic nie gada. Ten piany coś tam gada, ale niewiele. No i teraz jedziemy tym tirem. Maciek ma lepsze siedzenie, bo siedzi sobie kurde elegancko na fotelu przy okienku. Najwyżej się zamienimy, co? Później w połowie drogi.
W życiu.
W życiu, no. A ja siedzę koło ziomala, który jest nastukany i mi się to nie podoba. A kierowca jest sympatyczny, tylko że no ni w ząb po prostu po angielsku, zero. Ale to nic. Będzie dobrze.
Hakuna Matata.
Buty zdjąłem i se leżę na łóżeczku. Nie wiem, czy tak można, ale no nie da rady się z nim dogadać. O, tak kierowca wygląda w lusterku. I to jest fajnie, bo mi teraz wieje wiatr. I powiem szczerze, chyba najwygodniej jak do tej pory z wszystkich moich transportów, jakimi jechałem. No i dobrze, chory musi leżeć. <laughs> Jedziemy, ten pijaczek wysiadł. Nie wiem, czy on go wygonił, czy co, ale generalnie wysiadł. No i jedziemy sami i jest od razu lepiej. Powietrze się zmieniło w lokalu. Bardzo wygodny tir, bardzo duży. Uczymy się tego stopa, no po prostu teraz wiemy, że jak są miejscowi, to nie wsiadamy razem z miejscowym, bo to będą problemy, zaraz naciąganie na kasę, jakieś kombinowanie.
Ale on się wcisnął.
Wcisnął się na chama, więc generalnie mieliśmy tak, że wyszliśmy na główne rondo, to było w sumie prawie centrum miasta i łapaliśmy stopa i tam stał ten, ten lokalny. No i mieliśmy dylemat, albo idziemy, albo Kurde, stoimy razem z nim, łapiemy. W końcu poszliśmy, a ten debil za nami zaczął biec i łapać samochody. No i złapał coś. Ale mi się wydaje, że łatwiej nam będzie łapać bez lokalnych. No bo generalnie to może być ciekawe zawieźć białego. Pogadać, jeżeli zna język, jeżeli nie zna, to lipa. No ten nie zna ani w ząb, ani słowa. No nic, uczymy się. Wiemy, że omijamy autobusy bez dwóch zdań. Omijamy busy, omijamy wszelkiego typu taksówkarzy, motocyklistów i takich innych naganiaczy. No i generalnie wystrzegamy się lokalnych, którzy stoją przy drodze, bo oni nam jakby psują P R, psują robotę. Nie, nie będą się ludzie zatrzymywać, jeżeli stoimy z lokalnym. Jeszcze myśleliśmy dzisiaj, czy nie zrobić tak, czy nie wziąć tego, tego tuk-tuka i nie wyjechać na rogatki, powiedzmy, nie wiem, z pięć kilometrów, zapłacić mu dwa tysiące i stamtąd łapać. To też może będziemy testować. Nigdy tak nie robiliśmy.
Na razie jest okej.
Na razie jest okej, jak widać. No tam postaliśmy ile? pięć minut? Może dziesięć, przejechało kilkanaście samochodów. Gość się zatrzymał. No ta kanapa, powiem szczerze, jest najwygodniejsza ze wszystkich, na jakich jechałem.
No to też, ten fotelik też jest spoko.
No, na razie nie, nic nie krzyczy, że, że mam tak nie leżeć, że nogi brudne, że coś tam. No leżę sobie już. No to jedziemy, przed nami, myślę, tym tempem jakieś osiem godzin jazdy. Plus minus.